Wiecie co, to taki szybki wstęp. Mamy mówić dzisiaj parę słów, a właściwie świadectwo małe, tylko że ja próbowałam się dowiedzieć od mojego męża, co będziemy mówić, ale on mi powiedział, że on mi nie powie, co będziemy mówić. Więc ja tu stoję teraz i powiedziałam sobie, że jeśli on to powie, co ma do powiedzenia, i ja nie będę wiedziała, co dalej powiedzieć, to wtedy powiem to, co mnie najbardziej wkurza w moim mężu.
To dosyć wysoko postawiona poprzeczka, myślę. Natomiast to, o czym chciałem dzisiaj powiedzieć, nazwałem sobie roboczo 12 dźwięków. Dlaczego 12 dźwięków? Czy ktoś wie? Dlatego, że jak zauważyliście pewnie, no mamy co nieco trochę wspólnego z muzyką. Gram na gitarze. Mam kilka gitar w domu, a tak przy okazji, czy wiecie, ile gitarzysta ma gitar?
To ja wam powiem, zawsze o jedno za mało.
Zawsze o jedną za mało. Niestety, tak to jest. Natomiast na gitarze, czy na jakimkolwiek innym instrumencie w naszej kulturze, czy w naszym jakby kręgu kulturowym przyjęło się, że jest tylko 12 dźwięków. Wyobraźcie sobie. Jeżeli ktoś nie wiedział, to może być szok, ale tak naprawdę to jest tylko 12 dźwięków. Wszystkie dźwięki inne, które są, to są tak naprawdę powtórzone albo oktawy, 10 oktaw wyżej, czy 5 oktaw niżej. Ale cała muzyka, która powstała od początku istnienia naszego kręgu kulturowego, bo ponieważ są też skale multiskale i inne różne dziwne skale muzyczne, których tutaj nie poruszam, powstały w oparciu o 12 dźwięków. I teraz wyobraźcie sobie, że z tych 12 dźwięków ludzie potrafili ułożyć melodię w Laskotek na płotek oraz etiudę rewolucyjną Chopina. Czy to nie jest niesamowite? Bóg dał nam 12 rzeczy, 12 dźwięków, z których potrafimy stworzyć piękne rzeczy tak naprawdę. W Piśmie Świętym jest napisane, że muzyka potrafi poruszyć ducha, czy uspokoić ducha, tak jak Dawid grał królowi Saulowi, kiedy ten coś z nim było nie tak. To muzyka sprawiała właśnie, że jego dusza się uspokajała. To muzyka też teraz sprawia, że możemy w jakiś szczególny sposób uwielbiać Pana Boga, że możemy tworzyć coś dla Niego i przez to, co robimy, Jego imię wychwalać, wysławiać, wywyższać. A czym dla ciebie jest muzyka?
Uuu, grubo.
Nie, dla mnie muzyka jest tak naprawdę odpoczynkiem. Takim miejscem, gdzie się chowam, jak mi jest, właściwie w każdej emocji właściwie mogę się schować w muzyce. Kiedy jest mi super radośnie, to wybieram sobie taką piosenkę, która jest taka łach do przodu, ale czasem, zwłaszcza kiedy jest mi smutno, kiedy jest mi źle, kiedy mam już wszystkiego dosyć i cały świat mi przeszkadza, to sobie włączam słuchawki, gdzieś tam wkładam i puszczam sobie coś takiego, co bardzo lubię i po jakimś czasie schodzi ze mnie to cały smutek i złość.
Super. Jeszcze na zakończenie, może taka ciekawostka, pomyślcie sobie, bo zacząłem od tego, że nazwałem to roboczo 12 dźwięków, pomyślcie o tym, czy to jest przypadek, że tych dźwięków jest 12? Na pewno nie, na pewno nie, dlatego że bardzo dużo rzeczy opiera się tak naprawdę o dwunastkę. Pomyślcie sobie, ilu było apostołów, ile było plemion Izraela. Tak naprawdę coś w tym jest. Coś w tym, 12 jest miesięcy w roku właśnie, dziękuję za podpowiedź. Coś w tym jest, ale co? Tego wam nie powiem. To odkryjecie sobie sami.
Dobra, to teraz może ja faktycznie nie powiem, co mnie najbardziej wkurza w moim mężu, chociaż trochę powiem, dlatego że to się łączy. Spokojnie oddychaj, nie będzie źle. Słuchajcie, ostatnio jakieś parę miesięcy temu robiliśmy sobie taki test tutaj z naszą grupą taką kreatywną, tego, kto jest jakim typem kreatywnym. I różne rzeczy nam tam wychodziły i tam potem chwaliliśmy się, że jeden jest tam liderem, drugi jest tam inspiratorem i takie bardzo były takie górnolotne te wszystkie rzeczy.
No i nie zgadniecie, kim ja byłem, no. Nie zgadniecie.
No i był pewien dramat przez kilka tygodni w naszym domu, ponieważ mojemu mężowi wyszło, że on jest tak zwanym makerem, czyli taką osobą, która robi rzeczy.
Znaczy, robolem po prostu, no trzeba to nazwać rzeczy po imieniu, tak, robolem.
I ktoś to miał nieco doła przez jakiś czas, że wszyscy są tacy kreatywni, a on ma robić po prostu, nie? Ale wiecie co, tak sobie wtedy pomyślałam i od jakiegoś czasu za mną to chodzi, że żyjemy w takiej trochę kulturze kreatywności. Ja pracuję w takiej branży, gdzie się spotykam z bardzo wieloma takimi ludźmi, którzy kręcą filmy, robią zdjęcia, wiecie, robią różne takie kreatywne rzeczy, wymyślają teksty. I oczekujemy od siebie tej kreatywności. Nauczyciele w szkołach mówią dzieciakom, no bądź sobą, bądź kreatywny, odkryj w sobie to coś wyjątkowe. Jest taka presja na to, żeby ta kreatywność w nas była i w każdym oczywiście jest, tylko że też nie w każdym w taki sam sposób. I trochę mi się to kojarzy z tymi 12 dźwiękami, o których mówisz, że te dźwięki są różne przecież, tak? A jednak jest ich tylko 12, więc każdy z nas może być takim dźwiękiem i nie musisz być super kreatywnym typem, który tryska, wiecie, pomysłami na prawo i lewo, bo tacy są potrzebni. Ale ja jestem takim typem i jak dobrze wie mój mąż i wie o tym na przykład koleżanka Sandra, która robi mi Excele, że jak ja tak tryskam tymi pomysłami, to one się po prostu gdzieś tam zamykają i jak mi ktoś nie trzyma za ten, tu gdzieś, to mi po prostu nigdy tego nie zrobię. A taki mój mąż, który jest fantastycznym typem, który robi rzeczy, On to po prostu zrobi. I były też pary dla tych typów kreatywnych i okazało się, że właśnie mój typ, taki wiecie, taki łach, jest najlepszym typem dla takiego, najlepszą parą dla takiego typa, który coś robi.
Przypadek?
<laughs> Więc wiecie, moja myśl jest taka, że wystarczy znaleźć jakąś ideę, w którą się zaangażujesz, takie coś, co cię ekscytuje strasznie, na przykład, to nie musi być twój pomysł, to może być czyjaś idea, to może być czyjś pomysł, to może być zespół, to może być jakaś organizacja, to może być, wiecie, tutaj w kościele zrobić coś fantastycznego i nie musisz tryskać kreatywnością na prawo i lewo, ale jest w tobie na pewno coś, co jest jednym z 12 dźwięków.
I to jest to, co nas trzyma przy życiu. Dzięki.